Czy uważa pan, że Kościół powinien się troszczyć o sprawy społeczne?
Jako wierzący katolik uważam, że Kościół powinien się odsunąć od polityki i sprawy społeczne swoją drogą, to co się mówi z ambony, ale uważam, że nie powinien się mieszać w realną, twardą politykę i próbować wywierać wpływu z ambony na to, co się dzieje w państwie.
Ale miałam na myśli bardziej wspierać ubogich.
No to jest standard, od 2000 lat to robią, myślę, że to jest oczywiste.
No przede wszystkim o sprawy społeczne powinien się Kościół...
A nie o zbawienie?
No, jedno drugiego nie wyklucza chyba, prawda?
Jeśli chodzi o pomoc, to myślę, że tak. Powinien dać nam jakiś przykład i jeśli chodzi o takie rzeczy.
Ale Kościół angażuje się w sprawy społeczne.
Ale czy powinien?
Myślę, że tak. W małych społecznościach to bardzo dobrze działa, takich lokalnych.
Proszę panią, Kościół, jak sama nazwa wskazuje i sama jego doktryna wskazuje, powinien się troszczyć o swoich członków, więc nie wydaje mi się, żeby sprawy społeczne dotyczyły Kościoła.
Oczywiście, powinien się angażować w sprawy społeczne.
Też tak uważam.
Też zależy, mi się wydaje, w jakie sprawy. Tak zależy, jak na to ludzie popatrzą.
Na pewno nie w polityczne i tym podobne, ale na pewno powinien też trochę, wydaje mi się, iść do przodu z tym, co się dzieje, żeby był po prostu bardziej otwarty dla młodzieży i tak.
Ale co to znaczy według ciebie?
Nie wiem, na przykład ja bardzo lubię klimat, który jest gdzieś bardziej właśnie na wsi, jakichś wszelkich grup, to jest takie fajne, to są takie fajne społeczności, gdzie uważam, że tutaj takich jeszcze jest znacznie mniej.
Społeczne tak. Tylko.
Tak, myślę, że Kościół pełni pewną funkcję społeczną, ale jest pewna granica, która powinna być może...
Na czym ona polega albo gdzie sięga?
Ciężko powiedzieć. Myślę, że te granice są mocno rozmyte i w aktualnym momencie każda odpowiedź byłaby kontrowersyjna, więc nie chciałabym się wypowiadać.
A pan?
Ja myślę, że w obrębie swoich wyznawców Kościół może się angażować, tak jakby. W sensie nie dla całego społeczeństwa, ale wiadomo, że ludzie, którzy są wierzący i idą za tymi wskazówkami od Kościoła.
No to zależy na pewno, tylko nie tak, jak robi to teraz.
Czyli robi to źle według pani?
Tak.
A dlaczego?
Bo się angażuje nie tak, jak powinien, nie w tym zakresie, bardziej powinien służyć, a nie dyktować, co ktoś ma robić.
Aha.
Ciężko stwierdzić. To znaczy zależy w jakie sprawy oczywiście. Sprawy.
No, sprawy społeczne to są bardzo szeroko pojęte.
No jeżeli jest wspólnota, która się opiera na wierze jakby katolickiej, no to oczywiście, że tak, ale według mnie we wszystko nie powinien się angażować.
A ty od razu powiedziałaś nie, dlaczego?
No według mnie nie, bo to powinno być oddzielone. Oddzielony kościół od reszty, od polityki na przykład.
Czy, tak, sprawy społeczne jakby rozumiesz od razu jak polityka, tak?
No na przykład.
Mhm.
Troszeczkę powinien być rozdzielony Kościół od polityki, w zasadzie od społeczeństwa może też troszeczkę. Jest to zdrowsze na pewno dla społeczeństwa.
Jak najbardziej.
Tak, też tak myślę.
Nie, społeczne jak najbardziej. Jak najbardziej o sprawiedliwość, o uczciwość, prawda, o ochronę człowieka i prawo człowieka do życia i do tego <clears throat> i tak dalej, prawda? Natomiast jak najdalej od polityki. Jak najdalej od polityki, znaczy w tym znaczeniu, że zajmowanie miejsca i odgrywanie i tak dalej.
Na dobrych, złych.
Nie, nie, to jest tutaj, to jest ten, to jest klęska Kościoła. Dlatego w tej chwili jest kryzys Kościoła, nie za komuny był, teraz jest kryzys Kościoła w Polsce.
A wspiera pan Kościół finansowo?
No, daję na tacy.
Unikam tego, ponieważ są tacy, którzy go bardzo hojnie wspierają. Jak Kościół będzie w potrzebie, to ja się zgłoszę.
Obecnie nie. <laughs>
Pewnie nie pracujesz jeszcze.
No nie, studiuję, ale akurat w wakacje to się udzielaliśmy w Caritasie, więc takie rzeczy.
A wspiera pani finansowo Kościół?
Tak.
Absolutnie nie.
A wspieracie Kościół finansowo?
Tak, daję na tacę.
Tak, ja również.
Ja nie, moi rodzice tak, także moi rodzice zawsze jak idziemy do kościoła, to coś dadzą na tacę, a ja jak chodzę sama, no to raczej ja za dużo pieniędzy nie mam, więc też nie mam z czego wydawać, <laughs> także
My nie zarabiamy, więc.
Studentki jesteście.
Tak.
Tak, drobne daję. No jak to dokładnie trzeba powiedzieć, to świętemu Antoniemu.
Nie.
Nie, nie. Katolicki nie.
Nie, bo uważam, że robi to, co robi, robi źle. W związku z tym nie mam co dokładać się do czegoś, co uważam, że jest nie tak.
Nie.
Nie.
W podatkach.
W sensie chodzę do katolickiej szkoły i bardziej tam się udzielam religijnie, jak jest potrzeba, ale jeśli chodzi o takie wpłacanie na przykład na tacę, to muszę często to przemyśleć, zależy jaka parafia. O, może tak.
No to ja jak co niedzielę z rodzicami chodzę do kościoła, to tam sobie rodzice tam przeważnie dają jakieś 10 zł, to po prostu no, dajemy na tacę.